Zmieniamy scenerię, jesteśmy pod dachem na budowie Hali. Widzieliśmy na terenie otwartym, jak znakomicie nasz system pasywny Scout i aktywny, wspomagany sygnałem GNSS Geotrail radzi sobie z wyszukiwaniem i śledzeniem lustra. Teraz skupmy się nad precyzyjnym tyczeniem, gdzie najważniejszy jest pasywny, precyzyjny system Scout. Szukania lustra w pełnym zakresie 360 stopni. Pokażemy Wam, jak ważnym jest posiadanie wydajnego systemu pasywnego. Dobrze, robimy orientację stanowiska. Mamy trzy tarcze. T1, T2 i T3. Robimy wcink. Wolne stanowisko. Robimy sobie ST2. Określamy dwa pierwsze punkty. Wybieramy je z naszych danych. Będzie T3. Celujemy. Kontroler mamy mały, poręczny, więc możemy operować dwoma śrubami. Celujemy na punkt numer T3. Wybieramy sobie punkt T2 folia. Mamy dwa punkty, dodajemy kolejny. T1. Takimet sam się nam obróci do punktu T1. My tylko robimy korekcję. Czy takimet jest dokładnie tak obrócony do punktu T1? Jak, jak powinien być. Lekka korekta. Informacje o... Obliczenia akceptujemy, możemy teraz mierzyć i tyczyć. Wykorzystujemy system Scout, ponieważ w tej sytuacji geotrain nie będzie nam działał, ponieważ jesteśmy w hali. W systemie Scout, jeżeli nie będziemy zakrywać lustra i lustro będzie cały czas w zasięgu wizury tachimetru, to tachimetr nie będzie zrywał połączenia z lustrem. Pomiar będzie bardzo sprawnie się odbywał. Teraz sobie zrobimy taki test na lustro płaszczyznowe. Mierzę punkt numer 107 w trybie standardowym. Odtyczymy sobie punkt 107. Jest wszystko na zero. Natomiast teraz włożymy sobie wizytówkę. Ona ma 30 mm mniej więcej grubości. Musimy dojść dokładnie do miejsca, w którym byliśmy. A damy sobie tracking. Dobra, weszliśmy prawie w pozycję wcześniejszego pomiaru punktu 107. Mamy około 0,6 mm różnicy z poprzednim pomiarem na wysokości. Jeszcze raz. No, Przeskakuje to między 3,4 mm. Tyle jest dokładnie grubość wzdłuż. Sprawdźmy tylko jeszcze jak jesteśmy daleko od celu. To jest bardzo ważne, bo celem jesteśmy blisko sobie zmierz. Tak więc my jesteśmy na odległości 21 m od tachim, czyli na tej odległości jeszcze te 3,4 mm na wysokości przy lustrze płaszczy z nowym jest w nowym technicznym stanie rozpoznać. Warę to wynik cały